Czy to jest na pewno cały materiał do matury i czy są tutaj może jakieś takie rzeczy dodatkowe?
Jak najbardziej. Jak uczysz się z kursem, no to uczysz się zarówno teorii, jak i zadań. Jeśli tak chodzi o zadania, no to wszystkie są tymi prawdziwymi zadaniami z matury, więc tam nie ma tej wątpliwości. Natomiast jeśli chodzi o naukę z teorii, to dla przykładu, jak jesteś na slajdzie, no to mamy takie dodatkowe treści, które są schowane w przypisach. I ogólnie zasada jest taka, jeśli coś jest na slajdzie, to dotyczy to Ciebie bezpośrednio do matury. Czyli wszystko, co jest w lekcjach teoretycznych, jest materiałem wymaganym na maturze. Ale mamy specjalny system przypisów. Przypisy to są takie interaktywne przyciski, które mają jakieś dodatkowe treści. Czasami zdjęcia, czasami filmy, czasami odpowiedzi na jakieś fajne pytania. I są trzy rodzaje przypisów. Zielone, szare i czerwone. I te zielone to są te rzeczy, które Ty na tym etapie nauki już powinieneś wiedzieć. Więc one są wymagane do matury, ale w sumie już były na wcześniejszych etapach nauki, więc to jest taka powtórka. Tutaj mam przykład dwóch takich przypisów, które tłumaczą budowę mikroskopu świetlnego. Ale jak sobie przejdziemy do jakichś innych miejsc, to tutaj na przykład masz jeden slajd z trzema przypisami. Zielony, szary i czerwony. I te szare to jest to, co jest bezpośrednio wymagane do matury. No i każdy przypis tutaj ma takie oznaczenie wiedza wymagana do matury. Zaś czerwone to jest wiedza ponad program i jest oznaczone jako wiedza ponad program, czyli jak chcesz, możesz to czytać, ale nie musisz, tak? To są po prostu rzeczy, które my wiemy, że czasami kursanci o nie pytają, albo kogoś coś ciekawi, więc my też po prostu te dodatkowe treści tu zamieszczamy. Niemniej zasada jest prosta. Uczysz się wszystkiego, poza tym, co jest w czerwonych przypisach.
Super fajnie. A jeśli chodzi o komentarze, które pojawiają się pod danym slajdem, to czy treść tych komentarzy też jest taką wiedzą maturalną? Czy tam też jest to opisane, że to jest jakaś wiedza ponadprogramowa?
Za każdym razem, gdyby była sytuacja, w której wiedza nie jest wymagana, to nasi opiekunowie po prostu to zaznaczają, tak? Czyli wtedy przeważnie zaczynają od stwierdzenia, że bardzo chętnie odpowiem na twoje pytanie, działa to tak i tak. Pamiętaj jednak, że to nie potrzebujesz wiedzieć do matury.
Super. A w tych pytaniach tutaj na przykład, jeżeli nie byłoby takiego zielonego przepisu, a czegoś bym nie rozumiała, też mogę zadać takie podstawowe pytanie w stylu, nie wiem, co to jest alkohol etylowy?
Tak, jak najbardziej. Po to nasi opiekunowie na kursie są w każdym miejscu, zarówno w lekcjach teoretycznych, jak i w lekcjach odtwórkowych, gdzie pracujemy nad zadaniami, właśnie po to, żeby każda osoba mogła zadać te pytanie, które potrzebuje. W nieograniczonej ilości, na jakikolwiek temat. Jeśli to pytanie będzie wykraczać poza materiał do matury, no to po prostu odpowiedź zostanie to zaznaczone w samej treści odpowiedzi w komentarzu.
<laughs> Super. I to jest bardzo, bardzo pomocne.